Czy życie jest grą, a jej zasady są surowe? Gdzie na pewno jest stracony ten, kto je z pasją przestrzega? Więc oszustwem oraz sztuczkami ja mylę swoich współgraczy. Partia szachów pełna pułapek, a ja udaję dla nich szaleńca. Wykonuję ruchy po przekątnej, wbrew pionom stojącym pionowo. Lecz gra się wciąż nie kończy i ciągnie się dalej latami, bo są tam jakieś wieże, jakieś podstępne koniki, jakieś syreny królowe, które czekają w swej kolejce, jak zwyciężyć w takiej walce, gdy zanikł już cel, a król, co był tym celem, od lat już nie żyje.